Czy kiedykolwiek odrzuciłaś oświadczyny? Siedziałam w szpitalnej stołówce, wykończona po dwunastogodzinnym dyżurze jako pielęgniarka, kiedy mój telefon eksplodował od powiadomień. dwadzieścia trzy nieodebrane połączenia od mojej siostry. Krew zastygła mi w żyłach. Tyle połączeń oznaczało, że ktoś nie żyje albo umiera. Oddzwoniłam natychmiast, trzęsąc się na całym ciele. Odebrała po pierwszym sygnale, szlochając tak mocno, że ledwo mogła mówić. Proszę powiedz mi, że nie jesteś w pracy. Wydyszała między łkaniami. Proszę powiedz mi, że możesz teraz wyjść. Co się stało? Mój głos się załamał. Czy mama jest w porządku? Tato, nie chodzi o nich, wykrztusiła. Chodzi o Marka, twojego Marka. Tak mi przykro. Mojego chłopaka od trzy lat. Mężczyzny, który ostatnio zachowywał się dziwnie, twierdząc, że planuje coś specjalnego na naszą rocznicę. Serce mi zamarło. Jest ranny? Nie, odpowiedziała, a jej głos stał się gorzki. Ale ty zaraz będziesz. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, wysłała mi nagranie. Zakryłam usta dłonią, patrząc. Tam był Marek w restauracji, gdzie mieliśmy pierwszą randkę, klęczący na jednym kolanie przed kobietą, która nie była mną. Kobieta płakała, kiwając głową na tak, podczas gdy cała restauracja wybuchła aplauzem. Stempel czasowy pokazywał trzydzieści minut temu. Nie mogłam oddychać. Pobiegłam do łazienki i zwymiotowałam. Trzy lata mieszkaliśmy razem. Mieliśmy wspólne konta bankowe. Wybraliśmy imiona dla dzieci. Jak to możliwe? Zadzwoniłam do niego. Moja wściekłość rosła z każdym sygnałem. Kiedy odebrał, słyszałam w tle odgłosy świętowania. Hej, kochanie, powiedział wesoło. Idealny moment. Mam dla ciebie niesamowitą niespodziankę. Wiem o oświadczynach. Powiedziałam śmiertelnie spokojnie. Cisza, potem nerwowy śmiech. Co? Skąd możesz wiedzieć? Moja siostra była u Romana. Wszystko nagrała. Hałas w tle zniknął. Musiał wyjść na zewnątrz. Słuchaj, mogę to wyjaśnić. Wyjaśnić oświadczyny innej kobiecie. To nie tak jak wygląda. Teraz już panikował. To była moja kuzynka. Ona jest aktorką. Wynająłem ją, żeby zrobić próbę, bo chciałem, żeby wszystko było idealne, kiedy oświadczę się tobie dziś wieczorem. Planowałem to od miesięcy. Roześmiałam się gorzko. Twoja kuzynka? Ta blondynka z Teksasu? Tak, Emilia. Poznała się na Boże Narodzenie. Emilia ma rude włosy, Marek. Cisza, potem. Dobra, w porządku. Ona nie jest moją kuzynką. To aktorka, którą wynająłem. Chciałem, żeby to wyglądało prawdziwie na próbę. Proszę po prostu przyjdź do Romana. Wszystko jest dla ciebie przygotowane. Prawdziwy pierścionek jest tutaj. Twoja rodzina już tu czeka. Moja siostra wysłała kolejną wiadomość. Nie daj się nabrać. Słyszałam, jak mówił tej kobiecie, że jesteś jego zwariowaną byłą, która nie daje mu spokoju. Wyszłam ze szpitala bez odbijania karty. Dwadzieścia minut później stałam przed Romanos, patrząc przez okno, jak Marek nerwowo chodzi tam i z powrotem z pudełkiem na pierścionek w ręce. Była tam cała moja rodzina. Rodzice, dziadkowie, kuzyni. Wszyscy wyglądali na zdezorientowanych, sprawdzając telefony. Weszłam do środka i wszyscy się odwrócili. Twarz Marka się rozjaśniła. Jest już. Natychmiast uklęknął na jedno kolano, gdy pojawił się fotograf. Saro, moja miłości, wstań, powiedziałam cicho. Został na kolanie, wyciągając pierścionek. Wiem, że jesteś zdenerwowana tym nieporozumieniem, ale wstań. Restauracja ucichła. Powoli wstał. Słyszałam, co jej powiedziałeś. Powiedziałam, mój głos niósł się przez całą salę, że jestem twoją zwariowaną byłą. Powiedz mi, Marek, czy zwariowane były mają klucze do twojego mieszkania? Czy one płacą połowę twojego czynszu? Czy mają swoje nazwisko na umowie kredytu na twój samochód? Bo twoja zdolność kredytowa była zbyt niska, żeby dostać kredyt? Jego twarz zbladła. Moja rodzina zaczęła szeptać. Kobieta z wcześniej, kontynuowałam. Nadal do ciebie piszę. Widzę jej imię na ekranie twojego telefonu stąd. Joanna, kobieta, z którą się spotykasz od sześciu miesięcy. Twoja koleżanka z pracy. Ta, której powiedziałeś, że jesteś singlem. Sala wybuchła. Mój tata wstał. Mama złapała go za ramię. Marek próbował coś powiedzieć, ale uniosłam rękę. Myślałeś, że będę tak przytłoczona publicznymi oświadczynami, że zignoruję wszystko inne. Że powiem tak tylko po to, żeby uniknąć zakłopotania. Rozejrzałam się po sali na moją oszołomioną rodzinę, potem z powrotem na niego. Moja odpowiedź brzmi nie. I żeby było jasne, mieszkanie zostaje przy mnie. Twoje rzeczy będą leżały na chodniku przed północą. Kiedy wychodziłam, usłyszałam, jak moja babcia mówi głośno. Dobrze się stało. I tak nigdy go nie lubiłam. Mój telefon eksplodował od wiadomości, ale jedyna, która miała znaczenie, była od Joanny. Dziękuję za ostrzeżenie. Powiedział mi, że jest